Hej, moi oglądający, witam Was ponownie. Słuchajcie, tak jak obiecałem, robię całą serię o zakupach samochodów, bo o to miałem pytanie i postanowiłem od początku do końca poprowadzić Was, słuchajcie, moi szanowni oglądający, na temat zakupu samochodu. Od razu, od razu chcę powiedzieć, że to są tylko moje sugestie. Tych programów jest bardzo dużo na YouTubie. I, i, no i w Turbo są też, są różne programy, słuchajcie, taki fajny program jest też na Turbo. Boże, jak oni tam... Ja to oglądam, bo to, bo to takie fajne, to, to troszkę jest telewizja, to takie trochę nierealne jest. O wojny samochodowe. Robię, ro, robię reklamę Turbo, ale to ja lubię ten program, także, yy, także spoko tam może zauważą. Yy, yy, no, tam to się fajnie ogląda, bo to szybko, fajnie się oni się dogadują, to tam, to siam, to już kupują, potem robią. No tak z, z realnym rynkiem to ma tak średnio wspólnego, bo ja sam wiem, że jak robiłem zakup samochodu, to ja się tak nie decydowałem od razu, że już fajnie, ciach, mach, deal i już jest. No to się najpierw sprawdza, po winie, potem, po tamtym, po wantym, na spokojnie, no chyba że jesteście w potrzebie, nie macie zupełnie czym jeździć i musicie szybko coś kupić, no to, to wtedy, wtedy jesteście, że tak powiem, wręcz wystawieni na odstrzał yy, nieuczciwych, nieuczciwych sprzedawców, bo traficie na, bardzo szybko na tego, który tam akurat ma jakąś okazję i to, to wy to kupicie i jesteście ugotowani. Yy, także no tak fajnie jakoś udało mi się zacząć ten odcinek. Słuchajcie, chcę pogadać o budżecie na samochód. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że zakup samochodu to nie jest tylko w momencie, jak go kupicie. Bo tak to wielu, wielu ludzi, powiem wam, myśli sobie, że miałem ostatnio takiego też znajomego z mojej branży, z klimatyzacji, który kupił sobie, słuchajcie, Lexusa L S chyba dwudziestoletniego, ponad. I on, powiem wam, wydał no niemało na to, bo to on tam, kurczę, kupił na to, kupił to za czterdzieści parę tysięcy. Przy czym powiem wam, że okazało się, że tam jest uszkodzona skrzynia bieg-, skrzynia biegów, a skrzynia jest automatyczna. Więc naprawa skrzynia, skrzyni biegów, muszę wam powiedzieć, to był rząd kilkunastu tysięcy złotych.
Na początek. <laughs> Także yy, on myślał, że wyda cztery dychy i będzie jeździł sobie w pięknym Lexusem. Mhm. Yy, tylko powiem wam, że jak ja sprawdziłem ceny, ceny tych modeli na rynku niemieckim, to one były dwa razy, dwa razy tyle, jak nie więcej. Także to tak trochę dziwnie było, ta cena taka jakaś bardzo mocno okazyjna. No się okazało, że tam po prostu ta skrzynia wymaga kapitalnego remontu, bo trzeba tam chyba wymienić sprzęgło, coś tam było z też w środku w ogóle z tym, z tymi napędami, z kołami. No i tak to wygląda, także yy, więcej przykładów nie będę tam przytaczał, bo nie chciałbym nikogo urazić. Yy, No ja sam powiem wam, że często mam takie, ludzie mi się pytają, dlaczego nie, nie jeżdżę lepszym samochodem. No ja patrzę na to pragmatycznie, słuchajcie, no, no można by czymś jeździć lepszym, ale ja to traktuję jako takie, takie na, narzędzie przede wszystkim do, do pracy. No, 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 mi moja Astra się świetnie sprawdza w pracy, muszę wam powiedzieć, no części zamienne to takie są w ogóle śmieszne pieniądze. Można to zrobić prawie że w biegu, tak jak widzieliście, na, gdzieś tam na glebie i to dalej jeździ, kurczę. Także wracając do budżetu. Słuchajcie, jak macie pięć tysięcy złotych, no to ja nie wiem, co tu poradzić. W pięciu tysiącach nie kupicie dobrego samochodu. No, trzeba liczyć się z tym, że drugie pięć wpakujecie w naprawę. To jest na dzień dobry. To tak, nie, nie słuchajcie tego, że ktoś kupił za pięć i jeździ. Nie, to tam pojeździ może miesiąc <clears throat> do pierwszej naprawy. O. Tak to wygląda w praktyce. Ja nie będę omawiał tego, tego budżetu pięciu tysięcy, bo to, to w tym, w tej cenie to są po prostu, to jest ogólne, totalne śmietnisko i to no niestety nasz kraj nie jest jeszcze taki bogaty i ten rynek istnieje. Także to, to tyle, co chcę powiedzieć. Zacznijmy, zacznijmy od, może to piątkę przy, przy okazji omówię, coś tam wybiorę z internetu i spróbujemy sobie pogadać. dziesięć tysięcy macie, tak?
Słuchajcie, co robi, co robi większość ludzi? dziesięć tysięcy i patrzy na te marki premium, tak? Audi, B M W, tak? B M W, Mercedes, co tam jeszcze, Volkswagen i no i co? No pokazują się fury dobrze, kilkunastoletnie, dobrze. I taki delikwent sobie myśli, ale kurczę, ale tu patrzcie, tu jest kurde A sześć, A sześć za no, no dwanaście tysięcy i słuchajcie, macie dychę i leci jeszcze po dwa tysiące kredytu do banku, bo to, to tak jest, ja <laughs> wiem, że to, to tak funkcjonuje, ale A sześć będę jeździł. No i kupuję tą A sześć dwa tysiące tam, w takich pieniądzach to będzie, kurczę, nie wiem, czy dwutysięczny się kupi. Musiałbym to sprawdzić, czy no, no, nagrywam na komórze, teraz nie sprawdzę. I powiem wam, że to jest podstawowy błąd, bo to, co, to, co powinien zrobić taki człowiek, dziesięć tysięcy, jeżeli mam tylko, to, to tylko dziesięć tysięcy, ile mam, ile mam na e, potencjalne naprawy? Jeżeli mam zero, to słuchaj, to ty nie możesz kupić auta za dziesięć tysięcy, to szukaj auta za osiem. osiem tysięcy, a dwa tysiące, e, dwa kawałki, o zobaczcie, osiem zakup, ósemeczka zakup, za tyle kupujemy, a dwa tysiaki przeznacz to sobie na naprawy eksploatacyjne. Mój oglądający czy oglądająca, bo gwarantuję ci, że nikt nie pozbywa się samochodu w dobrym stanie. Polak to jest, to jest, to jest, że tak powiem, yy, taki cwaniak, że on sprzedaje samochód wtedy, yy, kiedy, kiedy zaczyna mu się psuć. To wszyscy moi znajomi mówią, a psuje się, to tam, to trzeba, to trzeba się pozbyć, to tam. No i wtedy to coś tam kombinują, trochę dla mechanika, trochę to, żeby go tam troszeczkę poprawić, to, to leciutko sprawność. I, a niech się martwi następny kupujący. I powiem wam, że ja uważam, że to powinno być karalne coś takiego, bo ja na przykład o swoje samochody dbam i wystawiam je w normalnych cenach, tak? Na przykład swoją Astrę to pewnie wystawiłbym za, nie wiem, czternaście piętnaście tysięcy, a obok jest pełno za dychu dwanaście, tak? Tylko że wi-, widzicie, widzicie na filmach, jak ja to wszystko wymieniam i tak dalej, że mam orientację. Natomiast ludzie, powiem szczerze, niektórzy nie robią nic. Nic nie robią, jeżdżą, a to się wszystko zaczyna swoim życiem wszystko e, toczyć. Także powiem wam, że ta, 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 ta dwójka dwa tysiące to jest minimum, żeby w ogóle auto doprowadzić, jak macie taki budżet dziesięć tysięcy. Następna sprawa. Zostańmy sobie przy tych Oplach. Wybieramy tak Opla Astrę cały czas. Gadamy o Oplu Astrze. Opel Astra. Tak. I powiem wam, co robi dziewięćdziesiąt procent Kowalskich. Nie patrzy na trójkę, tak? Tylko patrzy na czwórkę. Patrzę na czwórkę z pierwszych roczników produkcji. Powiem wam, to są najgorsze samochody z pierwszych roczników, bo są auta prawie, że e, nie wiem, koncepcyjne, doświadczane, tam w, naprawdę się sypie bardzo dużo różnych historii. W następnych latach to jest poprawiane i, i te samochody jeżdżą coraz lepiej. Na przykład Astry, Astry z tych pierwszych roczników, to muszę wam powiedzieć, że komputer silnika miały w nadkolu. Naprawdę. I nie wiem, jak u tej, u tej, u tej mojej oglądającej jest, czy ona ma w nadkolu silnik. Zależy, który tam jest, który to tam rocznik jest. <clears throat> Ja kupiłem aut, Astrę po lifcie, dlatego że, że sterownik silnika jest już w komorze i jest spokój. Natomiast poprzednie miały w nadkolu. To zobaczcie, tu puknąć się w głowę i to tak mocno, żeby, żeby sterownik silnika w nadkolu zrobić. Także zobaczcie. <clears throat> Warto wybierać, warto wybierać zawsze, słuchajcie, modele z końca produkcji. Także jak ktoś ma no, dziesięć tysięcy, to powiem wam, wam pal diabli z tym lansem. Poszukaj sobie ładnie zadbanej Astry G. Tak, poprzedniej wersji, ale z końca, z końca, z końca roczniku, bo ta, ta Astra G, ona będzie kosztować dziewięć tysięcy, ale będziesz miał w takim stanie. Co z tego, że ona troszkę tam ma gorszy? Nie ma dużego gorszego wyglądu. Jak jest ładnie utrzymana, to ona wcale dużo, dużo gorzej nie wygląda od tej Astry yy, trzeciej generacji. Yy, yy, a powiem wam, yy, większość ludzi to co zrobi, to będzie szukała Astry cztery za dziesięć tysięcy. Są tacy. No. Astry cztery, widziałem chyba Astrę czwórkę za dwanaście dziewięćset chyba, gdzieś tam była jakaś oferta. Okazja! Kurde, nie daj Boże taką okazję, muszę wam powiedzieć. To ta Astra pewnie tam miała wywalone z pół miliona kilometrów albo i więcej. Polizingowa i tak dalej. Tysiąc ludzi tym jeździło, także złom na, na kółkach. No Astra cztery w dobrej cenie, no co tu dużo szukać. Także słuchajcie, tyle o budżecie. Jeżeli macie budżet, <clears throat> szukajcie w ten, <clears throat> w ten sposób. Przepraszam, ja co, czegoś się napiję, bo już mi troszkę zaschło i zaraz wracam. Ok, jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że ja tutaj nie, za dużo nie krzyczę, bo troszkę się aż podpaliłem tym wszystkim. Zresztą naprawdę na YouTubie tego wszystkiego jest od groma, tych porad i, i tak dalej, także yy, czyli mamy następny filmik numer trzy, już prawie skończony. Pamiętajcie, że to jest wasza kasa, ciężko zarobiona. Nie wydawajcie w tego, głupi, tego w głupi sposób. Starajcie się, starajcie się to robić sensem, no żeby nie nadziać się na jakieś tam koszty. Także jak szukacie, szukacie samochodu, odrzućcie od razu najtańsze oferty. Nie patrzcie na to, bo to kurde będzie, będzie śmietnik i, i wbijecie się na, na potężne, potężne kłopoty. Zawsze model do tyłu, słuchajcie, no macie dwadzieścia tysięcy. No można, słuchajcie, poszukać Astra cztery. Nie szukajcie czwórki, kurczę, bo popłyniecie na, na kosztach. Czwórka już jest do dupy samochodem i w ogóle powiem wam, że te rozwiązania tam już są, to już jest takie, kurczę. Już zaczęli księgowi myśleć zamiast konstruktorów w tym samochodzie, także jest to już po prostu słabe. A w ogóle Astra z silnikiem jeden cztery, jeszcze turbo doładowane, to, to jest jakieś nieporozumienie. Tam rozlatują, rozlatują się te turbiny. Powiem wam, kurczę, ach, lepiej nie, nie będę tutaj krytykował Opla. Niestety wszystkie marki idą w tym kierunku, także macie dwadzieścia tysięcy, szukaj, szukaj, szukaj kolego, koleżanko, modelu, modelu trzeciej generacji fajny, zadbanego. To, to na pewno kupisz fajną furę i sobie spokojnie pojedziesz i tak dalej. Jak chcesz kupić Astrę czwórkę, szykuj trzydzieści tysiaków.
Naprawdę, trzydzieści tysiaków szykuj i, i, i wtedy będziesz, będzie można sobie tam o, polawirować, ponegocjować z kimś. Traficie kogoś, kto, kto na przykład ma samochód salo, kupił w salonie, ma niewielki tam w miarę sensowny przebieg i wtedy takim samochodem pojeździcie. A jak teraz pójdziecie o na Astrę piątkę już za trzydzieści, umarł w butach, kurczę. Samochód po wypadku, kombinowany i tak dalej. On będzie kosztował prawie tyle co czwórkę, a będzie kaszalot. No i tak to wygląda na rynku. No chyba że ktoś tak jak ja ma tam kumpli, słuchajcie, mechaników i sam dużo dłubie, no to sobie pewnie poradzi z takim samochodem, ale jeżeli nie macie jakichś możliwości, to, to się nie decydujcie. Pamiętajcie, lepiej zawsze, zawsze model w dół, model w dół sobie, sobie szukać z końca produkcji, bo to są modele, które mają poprawione wszystkie tam niedociągnięcia. Tak jak no w moim, ja mam, ja mam Opla z końca produkcji, bo jest prawie dziesiąty rok, czyli to jest zupełnie koniec produkcji już po, po tym, jak to się mówi, Boże, po korekcji, czyli po tym, po tym lifcie, jak to <laughs> mówią. No i rzeczywiście ten, ten samochód, kurde, jeździ, tam się nic nie grzeje, bo nie, nie, nie dzieje oprócz tego, co tam wymota, wymotał ten mój handlarz, kurde, bo tam też potem takie kwiatki wyszły, że dał jakiemuś elektro, elektrykowi, który nie ma, coś tam sobie polutował i to cudawianki potem siedziały. Także to tyle, co, co o budżecie, słuchajcie. No po prostu ja to, to kieruję do normalnych ludzi, którzy mają normalne tam dochody, ponieważ jeżeli ktoś tam no, zarabia powyżej średniej i ma jakieś tam wsparcie, czyli ja powyżej średniej, czyli mówię, w, miesię-, w miesiącu sobie tam wyciąga powyżej piątki, szóstki, no to to nie są filmy kierowane do ludzi, bo ci ludzie po prostu pojadą do salonu, kupią w kredycie sobie furę i tyle. No, chociaż to, to nie jest też zakup obarczony problemami, muszę wam powiedzieć. No, to o tym w innych odcinkach coś tam zrobię, także e, też o tym powiem. E, taką anegdotę, to taka zajawka e, odcinka, powiem wam. <laughs> Mój sąsiad kupił sobie nowiutkiego Hyundai'a, który po pomiarach czujnikiem lakieru, słuchajcie, był poza zakresem.
Z salonu samochód, nowiuteńki, tysiąc kilometrów, gdzie tysiąc mówię, kilka kilometrów przejechane. Poza zakresem z jednego całego boku. Także to taka zajawka, muszę wam powiedzieć. On tego nie będzie oglądał, bo to jest pan ponad osiemdziesiąt lat już ma, no ale nowy samochód wydał, słuchajcie, na tego Hyundai'a sześćdziesiąt tysięcy. Jeden cały bok poza zakresem w ogóle skali na czujniku, czujniku lakieru. Więc no comments. Także słuchajcie, z budżetem moja rada. Model do tyłu szukać sobie, jak macie dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści czy pięćdziesiąt koła. Model do tyłu i wtedy, i wtedy sobie spokojnie szukajcie tych, tych yy, samochodów. Dobrym, dobrym wyjściem jest też yy, zakup, słuchajcie, samochodu z salonów, gdzie oni, gdzie oni, oni z reguły, słuchajcie, sprawdzają te samochody i to są samochody z, yy, z historią yy, taką porządną. No i oczywiście te samochody są droższe niż na rynku. To tam, jak, jak kupujecie auto za dwie dychy, na przykład sprowadzona okazja z Niemiec, to porównywalny model w salonie będzie kosztował, słuchajcie, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem tysięcy. Odpowiedz sobie, dlaczego tak jest. Ech. Ja o tym też będę robił filmy, bo tam jestem umówiony z kolegami z salonu Opla w Bydgoszczy i z komisją, że sobie zrobimy jakieś filmy razem na temat samochodów, także pokażę wam od całe to zaplecze, jak to wszystko wygląda. Także oglądajcie mnie. Także chyba będę kończył ten odcinek. O, dwadzieścia minut się zrobiło, jak nadaję. <laughs> Także to jest wasz budżet, słuchajcie, nie napalajcie się na te samochody, bo to naprawdę nie warto potem naprawiać i denerwować. Lepiej czasami tą kasę sobie wydać na inne rzeczy. To jest tylko samochód, ale to jest tylko takie moje skromne zdanie, może subiektywna ocena. Słuchajcie, jak wam się podobały to moja gadanina? Od, w ogóle dużo gadam, ale zobaczcie, trochę posprzątałem w garażu. Także nie ma, nie ma, o, nie ma burdelu. O, tak to wszystko wygląda. Przy samochodzie może nie kręciłem, bo to cholernie wiało teraz, muszę wam powiedzieć.
I trzeba będzie powoli jakąś czapoję pełną sobie założyć, żeby po tych moich trochę odstających uszach tam mi nie wiało. No i wtedy coś tam jeszcze zrobię przy, przy samym samochodzie. Także taka prośba, dajcie łapę do góry, łapkę do góry, zróbcie subskrypcję mojego kanału i na razie hej, trzymajcie się. Miłego wieczorka. W samochodzie jeszcze może zrobię podsumowanko takie luźniejsze, bo wiem, że chyba też oglądacie. Także trzymajcie się, do miłego, cześć.